Dzień dobry, witam wszystkich. Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Waltenhofen, głęboka Bawaria, za Monachium, daleko, daleko, w pobliżu już nawet, no na pewno Austrii, Liechtensteinu. Naprawdę piękne widoki. No tu akurat nie, gdzie wam teraz pokazuję, bo jesteśmy w centrum miejscowości. Przy automobile Dogan, bo tak się nazywa nasz sprzedawca, ale tam na przykład macie próbkę. Ja nie mówię tu o Lidlu, bo Lidl jest wszędzie już, ale tam macie próbkę wzgórz, pagórków. No krótko mówiąc, przedmurza Alp. I tak się gada właściwie banalnie. Bawaria jest ładna, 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 ale jak się wjedzie w głąb Bawarii, w takie wioseczki, to dopiero faktycznie można dostrzec piękno tego regionu. A ja byłem w takiej wioseczce, w Gasthausie, Gasthofie, mniejsza z tym. Eee, nie sfilmowałem tego, porobiłem parę zdjęć, może uda się to zmieścić w filmie. A sprowadził nas tutaj, a raczej sprowadziła Audi A cztery allroad na zlecenie pana Adama. sto sześćdziesiąt trzy tysiące przejechane, dwa tysiące osiemnasty rok. Dwulitrowy diesel, sto dziewięćdziesiąt koni, manualna skrzynia biegów. To na razie tyle wiemy o tym aucie. Znaczy wiemy troszeczkę więcej, bo już tu chwilę jesteśmy. Mamy godzinę dziesiątą. Byliśmy o dziewiątej. Sprzedawcy gdzieś pół godziny temu, ojciec z synem, to biznes rodzinny, wyjechali, no prawdopodobnie na śniadanie. Zostawili auto otwarte i pognali coś zjeść. No właśnie nadjeżdżają, tak jak mówili, będą o dziesiątej z powrotem. Niemiecko-turecka punktualność.
Poranek przed odbiorem auta, widoczek z hotelu, prosto z pokoju hotelowego, na Maka. Także widzicie, na poranną kawę jest naprawdę blisko. No tak to wygląda z zewnątrz, czyli osobny dostęp do każdego pokoju, całkowicie bezkontaktowy. No to w Polsce też już występuje, ale nie w takich miejscach. Takich miejsc sobie nie przypominam w Polsce. Znaczy można sobie zarezerwować pokój przez booking kropka com. Żadna to płatna promocja. Po prostu fakt. Zamawia się. Kontakt jest tylko przez e-maila, przez aplikację i po prostu się przyjeżdża. Jest opłacone. Przyjeżdża się, dostaje się e-mailem kody i można wejść do pokoju. A Mak jest no tuż za rogiem. No tu. No a tak to wygląda od strony widoczku, który wam pokazywałem wcześniej. To odsłonięte to jest właśnie nasz pokój. No to Audi już odebrane, jesteśmy pod Wydziałem Komunikacji. Trochę się to przedłuża. Mamy termin na dziesiątą, mieliśmy termin na dziesiątą, jest po dziesiątej, ale byliśmy tu trochę wcześniej ze sprzedawcą. Niestety nie mógł czekać, urwał się, pojechał już. Tam byliśmy o dziewiątej u niego. Dokumenty i rura do Wydziału Komunikacji. Oto jesteśmy. Czeka nas teraz droga osiem dziewięć godzin do Polski, a jutro do Warszawy, do pana Pawła. Po weryfikacji sygnalizowaliśmy klientowi, że opona prawy przód jest nadmiernie wytarta w stosunku do jej odpowiednika z lewej strony. No i jak widać na załączonym obrazku, tak to się właśnie prezentuje. No dobra, ciekawe, czy ktoś się zorientował, że to nie to koło, a przede wszystkim nie to auto. A tutaj mamy tę oponę.
No to jesteśmy w drodze. Stuknęły trzy godziny. Okolice Norymbergi. Może ciutkę za. Jakby na potwierdzenie. Czwartek, drugiego czerwca, trzynasta trzydzieści sześć. Zerknijmy dalej, co tu mamy. A prędkość sto jedenaście, sto dziesięć. Spalanie. No i tutaj. Tak jak mówiłem, trzy godziny jazdy, trzy godziny i minutka. Przy średniej prędkości dziewięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Przejechana prawie trzysta kilometrów. Spalanie pięć jeden. Tu ciekawostka, bo statystyka od początku użytkowania tego auta sto sześćdziesiąt cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt pięć, dwa tysiące siedemset piętnaście godzin jazdy, średnia prędkość sześćdziesiąt jeden, średnie spalanie sześć przecinek jeden. Przynajmniej jeszcze jakieś pięćset kilometrów do Polski. No a jutro do Warszawy. Powiem wam, że się bałem tej zjechanej opony z Opla. Myślałem, że będzie ściągać, ale nie, jedzie prosto. Żyleta, rakieta. Bardzo lubię ten zapach Audi o poranku. Mamy godzinę szóstą cztery. trzeciego czerwca, piątek. Wyruszamy do Warszawy. A tu dane za wczoraj. siedemset osiemdziesiąt kilometrów, osiem trzydzieści jeden, tyle zajęło nam czasu ta trasa. dziewięćdziesiąt dwa kilometry średnia prędkość i pięć dwa spalanie. Jak na dwulitrowy diesel, sto dziewięćdziesiąt koni, całkiem nieźle. Jest i Warszawa. No to pan Paweł odjechał. Przepraszam od razu pana Pawła, bo chyba wcześniej gdzieś przy jakimś nagrywaniu pomyliłem imiona na zlecenie pana Adama. No ale zdarza się. Klientów jest dużo. Audi odjechało gdzieś w tamtą stronę. Tutaj właśnie. Pałac Kultury. Idę zapytać, ile kosztuje, bo wszyscy mówią, że ceny nieruchomości idą w górę. A mam trochę oszczędności, więc może zainwestuję.